Poznałeś wiele lat temu pana Jarosława Kaczyńskiego. Celowo mówię pana, żeby nie było, że drwie albo że kpie.
Tak.
E, jaki to jest człowiek? Czy, czy on jest naprawdę tak zamknięty, zgorzkniały i nieufny? Czy on ma świadomość, że to jest najlepsza opcja dla zamkniętego, nieufnego i lekko zgorzkniałego kraju? W tamtych czasach.
To jest, to jest odpowiedź, znaczy ja go aż tak dobrze nie znam, żeby była jasność, bo nasze kontakty były dość incydentalne.
To zaraz się nie odcinaj. Ale jesteście na ty?
Nie, no skąd, nie wiem.
A ze mną jesteś.
No tak.
Można mierzyć wysoko?
E, ja powiem tak. Prezes Kaczyński jest stuprocentowym zwierzęciem politycznym. Podobnie jak Donald Tusk, ale Donald Tusk jest dziewięćdziesięciodziewięcioprocentowym zwierzęciem.
To widać. Okej.
Dlaczego ten jeden procent? Bo Donald Tusk ma jeszcze jakąś żonę, jakieś dzieci, teraz nawet z wnukami się pojawia.
Tak.
Tak? Prezes już nawet, prezes już nawet swojego kota nie pokazuje.
Czy jest człowiekiem?
Tak? Znaczy, do czego zmierzam?
Mhm.
To jest człowiek kompletnie skoncentrowany na polityce, a konkretnie na władzy, na jej zdobyciu, utrzymaniu albo odzyskaniu.
Aha. Aha.
I to jest coś, co go interesuje od zawsze, odkąd pamiętam, czyli jak wkroczył na scenę polityczną w roku osiemdziesiątym dziewiątym na poważnie.
Aha.
Wtedy go jeszcze nie znałem, ale już go zauważyłem. On był zawsze na tym skoncentrowany. I niewielu jest takich innych. I na tym polega szansa na sukces.
Czyli można powiedzieć, że to jest profesjonalista.
Tak, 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 dokładnie.
Abstrahując od naszych sympatii, to jest zawodowiec.
Z punktu, jeśli uznamy, że wyłącznym celem polityki jest zdobycie i utrzymanie władzy, to on jest absolutnym profesjonalistą.
Tak.
Tylko ja tak nie uważam, bo ja uważam, że celem polityki jest nie tylko zdobycie władzy, ale zrobienie jeszcze czegoś dobrego dla państwa, w którym się rządzi.
Okej. Czyli mówisz o tak zwanej służbie publicznej, tak?
Tak.